Cześć, słuchajcie, tak naprawdę nie wiadomo, od czego zacząć, bo same jesteśmy w szoku. Jest 11:30, byłyśmy dzisiaj umówione na ostateczny montaż naszego filmu, który jest i tak za długi, bo trwa 2:20 i próbujemy od wielu miesięcy umówić się na ten skrót. Zostało nam to uniemożliwiane i dzisiaj po raz kolejny zamknięto przed nami drzwi. Przed filmem, którego jestem producentem kreatywnym, poświęciłam mu 2 lata, a Maria wyreżyserowała.
Tak, mamy pół Final Cuta, nie możemy poprawić filmu dla dobra filmu i dla jego jakości artystycznej. Nie rozumiem w ogóle, o co chodzi.
Emil napisał oficjalne maile, że nie mamy prawa w ogóle dotykać się do filmu, który robiliśmy poświęciliśmy mu ostatnie 2 lata. I nikt nie rozumie, dlaczego tak się zachowuje, bo i dystrybutor, i wszyscy, którzy byli na pokazach prywatnych, bo po to były te przedpokazy, żebyśmy wiedzieli, co można w nim poprawić. Wszyscy, absolutnie wszyscy mówią, że film jest za długi.
No.
A teraz czuję się wykorzystane, kopnięte w tyłek i tak naprawdę Emil jest jedynym królem i władcą tego filmu i odsunął nas od tego, co robiłyśmy.
Nie możemy dokończyć swojej pracy, no to jest najgorsze.
Tak. Ja jako producent kreatywny w obecnej sytuacji niestety muszę stwierdzić teraz głośno, że nie biorę odpowiedzialności za ten materiał filmowy i Maria również, Jako reżyserka, ponieważ została nam uniemożliwiona dokończenie pracy nad tym filmem.
Tak. Zatem nie było nawet takiej kolaboracji zamykającej obraz filmu.
Tak, i DI Factory, proszę bardzo, zamknęło nam drzwi przed nosem po tym, jak razem pracowaliśmy przez tyle miesięcy i nikt nawet do nas nie wyszedł. Masakra. Masakra. To są jakieś chore, chore rzeczy tu się dzieją. Obłęd jakiś. Jesteście świadkami sytuacji, która myślałam, że nigdy w życiu się nie przytrafi, a tymczasem, że nie mam żadnego wpływu, żadnych praw. Nie mogę, kurwa.
Musimy jakby, no nie wiem, no myślę, że może coś razem radzimy, coś.
Ale na niego nie ma w ogóle siły. Ten człowiek jest niedoczytalny.
No ale możemy tego filmu po prostu jakoś wydobyć z tego pustu, z tego deala, ja nie wiem.
Mamy prawo skrócić film o Czyli o co się o to bijemy?
No ja wiem, że mamy, no. Ja tego nie rozumiem przecież, no ja mam final cuta w umowie, no. Czy ja mam pełne prawo?
A ja jestem współproducentem, kurwa, kreatywnym i nie, o, proszę bardzo, nie mogę wejść, kurwa. Słuchajcie, po prostu to jest jakiś koszmar. To jest jakiś koszmar, co się dzieje i wszystko się sprawdza, przed czym mnie ostrzegano, uprzedzano. Nigdy nie chciałam w to wierzyć, ale chyba najwyższa pora po prostu, żeby pewne fakty ujrzały światło dzienne. Bo to nie może być tak, żebym ja z reżyserką musiała się bić czy prosić o to, co nam się należy i co jest no, normalne, oczywiste i dla dobra filmu najlepsze. Po prostu mam wrażenie, że ja się czuję wykorzystana, oszukana, wzięta do spółki, do filmu tylko po to, żeby być twarzą tego, spromować to, później oczywiście zbierać wszystkie cięgi, medialne lincze, pretensje, prawne konsekwencje, finansowe, a okazuje się, że ja nie mam ani żadnych praw, ani żadnego realnego wpływu. Wyrzuca się mnie jak śmiecia, zamyka mi się drzwi przed nosem do montażowni, w której siedziałam ostatni rok. I to ludzie zamykają mi te drzwi przed nosem, z którymi pracowałam przez ostatni rok. I reżyserce w ogóle, jak im nie jest wszystkim wstyd. Tylko dlatego, że Emil oszalał. Po prostu oszalał. Nie widzę żadnej logiki w tym myśleniu. I dystrybutor, i wszyscy, którzy oglądali film, i współproducent, czyli ja. Tak naprawdę okazuje się, że jestem tylko na jakimś papierze. Albo nie wiem, jak wydmuszka jakaś. Bo ja nie mam prawa głosu. I jestem potraktowana jak użyty kapeć, wyrzucony za drzwi. Wszyscy mówią, że film jest za długi, to się w ogóle nie opłaca wprowadzać go do kin, bo raz, że się dłuży, a dwa, że powinien mieć na maksymalnie 2 godziny 10. To jest działanie na szkodę filmu. I w ogóle wszystkich. Reżyserka ma w umowie Final Cut. Mało tego, okazuje się, że nie została jej zapłacona część wynagrodzenia teraz.
No przecież ja już nie daję rady świecić oczami za wszystko. Naprawdę, zbieram publiczne lincze za wszystkie sytuacje, które Emil robił, za które brał odpowiedzialność on, nie ja. Inwestorów, finanse, wszystkie ekonomiczne kwestie. Ja byłam producentem kreatywnym, nie odzywam się. Zbieram to na swoje plecy, choć już nie daję rady. On również się nie odzywa. Nawet nie wytłumaczył, nawet nie dał jednego oświadczenia, że nie miałam z tym nic wspólnego. Tylko po prostu wszyscy się chowają za moimi plecami, a ja muszę wszystko, całe to gówno i cały ten szajs zbierać na siebie. Po co? Skoro okazuje się, że nie mam żadnych praw. I że tak naprawdę w ogóle dostałam kopa w dupę. Na koniec. No jak my mamy się pojawić na premierze? Ja nie biorę za to w ogóle żadnej odpowiedzialności. Jeżeli to nie zostanie wyjaśnione, nie zostaniemy potraktowane z szacunkiem i nie będziemy mogły dokończyć swojej pracy, my na pewno się nie pojawimy na premierze.